Cześć! Opowiadałam Wam ostatnio o tym, czym jest słowotwórstwo. Zajmowaliśmy się takimi wyrazami, które mają jedną podstawę słowotwórczą. Nie wiem, czy pamiętacie, więc od tego dzisiaj zaczniemy i przyniosłam ze sobą taki przykład, który miałam też poprzednio. Mamy wyraz podstawowy dom. Do tego wyrazu podstawowego dodamy, ja od razu będę pokazywała, że buduję wyraz pochodny. Do tego wyrazu podstawowego dodajemy końcówkę ek i uzyskujemy nowe słowo, czyli domek. Pamiętajcie o tym, bo być może gdzieś Wam to umknęło, że wyraz dom to jest nasza podstawa słowotwórcza, a ek to nic innego jak formant. Takie formanty są różne, one mogą występować na końcu, w środku albo na początku i różnie się będą nazywały, ale to nie jest nasz, naszym dzisiejszym celem lekcji. O tym możecie obejrzeć inny filmik. Natomiast my, mając nasz wyraz podstawowy dom i formant ek, czyli podstawę słowotwórczą i formant, uzyskujemy domek, czyli mały dom. Dzisiaj zajmiemy się takimi słowami, w których będą dwie podstawy słowotwórcze. Jak to będzie wyglądało, moi drodzy? Nadal będziemy mieli do czynienia z wyrazem pochodnym, więc go sobie zostawię, na chwilę go odstawię jednak. Chciałabym Wam najpierw pokazać <clears throat> o takich wyrazach, które powstają w wyniku złożenia dwóch innych słów, ale takiego złożenia, do którego będziemy potrzebowali jeszcze takiej malutkiej cząstki, takiego łącznika. Tak? Tym łącznikiem może być na przykład literka O, więc ją sobie tutaj po środku postawię. No i cóż, takie właśnie słowa, które składają się z dwóch podstaw słowotwórczych i zawierają w sobie taki łącznik O, nazywamy właśnie złożeniami. A przykładem takiego złożenia będzie na przykład wyraz grzy, b, o. Dobrze się pewnie domyślacie. Grzybobranie. Czasami mówi się, że coś jest pasjonujące jak grzybobranie. Niektórzy lubią zbierać grzyby, ja niespecjalnie, nie znam się na tym, ale jeszcze nikogo nie otrułam. Niemniej e, grzyb, łącznik o i branie. Powstaje nam nowe słowo grzybobranie. Ten łącznik o jest bardzo wdzięcznym łącznikiem i bardzo wiele słów powstaje dzięki niemu. Chciałabym Wam jeszcze pokazać jedno słowo. I teraz tak, żeby ono powstało, będziemy potrzebowali wyrazu roślina, ale nie całe to słowo jest podstawą słowotwórczą, bo okazuje się, że podstawą słowotwórczą w tym słowie, czyli tą cząstką, która się nie zmienia, jest tylko cząstka roślin, a jest końcówką, tak, to nazywamy końcówką fleksyjną, która się odmienia, a jak dodamy do tego jeszcze żerca, czyli osoba, która żre, no to dostajemy słowo roślinożerca. Podobnie byłoby z mięsożercem albo wszystkożercą. E, tak to wygląda. Pamiętajcie, mamy dwie podstawy słowotwórcze. Grzyb albo roślin, cząstkę o, czyli łącznik, i drugie słowo, czyli branie albo żerca. I to są złożenia. Będziemy też mieli inne słowa składające się z dwóch podstaw słowotwórczych, tak zwane zrosty. Zrosty bardzo pięknie tworzy rzeczownik noc. Postawmy sobie tę noc na końcu. Zbliża się taki okres w roku. Przestawiłam sobie klocki, trudno mi je było złapać. Zbliża się taki okres w roku, który na pewno doskonale znacie. Jest kojarzony z nocą, to Wielka Noc. Tutaj nie mamy żadnego łącznika. Mamy dwa słowa, które zestawione ze sobą tworzą, no właśnie, taki zrost, Wielkanoc. Dwa słowa zyskują nowe znaczenie, tworząc jedno słowo. Ale nie tylko Wielkanoc, bo jest też życzenie, życzymy komuś dobrej nocy, prawda? Czyli dobranoc mówimy. I to dobranoc również będzie stanowiło zrost, tak? Nie mamy żadnego w środku łącznika, czyli mamy zrost. Dwa słowa zrosły ze sobą i stworzyły nowe słowo. Ale będziemy mieć jeszcze w końcu takie pojęcia, które będą składały się z dwóch podstaw słowotwórczych, ale będą niepołączone ze sobą w żaden sposób. I tutaj na przykład będziemy mieć babie lato. Widzicie, one nie są w żaden sposób ze sobą połączone, ani nie są zrośnięte, ani nie mają łącznika. Dwa słowa tworzą nowe zupełnie znaczenie. Podobnie będzie z, ze zwrotem wieczne pióro. I takie zwroty, które składają się z dwóch podstaw słowotwórczych, ale tworzą zupełnie nowe znaczenie, nazywamy zestawieniami. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmikowi będziecie już wiedzieć, czym są złożenia, jak grzybobranie, zrosty, jak Wielkanoc, czy zestawienia, jak babie lato, czy wieczne pióro. Trzymajcie się, do zobaczenia.